O, jesteście! Zapraszam Was do Pałacu pod Blachą. Chodźcie! Apartamenty księcia. Sami zobaczcie.
Książę Pepi, na większości portretów przedstawiany z bujną czarną fryzurą. Wcale tak nie wyglądał. Łysiejący, lekko siwawy, ale świetny żołnierz. Chodźcie bliżej, zobaczcie, jaką ma świetną szablę. Przepiękny egzemplarz. Mamy tutaj niemalże identyczny, być może nawet ten sam, który książę trzyma w ręku na portrecie. Ostatni model szabli husarskiej, pierwszy model szabli kawalerii narodowej. Z osobistym podpisem księcia. Przynajmniej tak sygnowana, wspaniała pamiątka. Bardzo dobrze wyważona. Ciekawe, czy nadaje się do wojaczki.
Dobra, tyle o szabli. Zabieram Was dalej. Jesteśmy w zielonym salonie. To jego ulubiony kolor. To tutaj odbywały się gry i zabawy towarzyskie, a Henrietta de Vauban przyjmowała swoich gości. Ale prawdziwe strategiczne decyzje zapadały w kancelarii sztabowej. Jakie decyzje? Dotyczące liczebności pułków piechoty, wyposażenia kawalerii, sposobów oblegania twierdz, ale najbardziej lubił oblegać swoją sypialnię. Książę długo spał, bo życie w sypialni toczyło się do późnych godzin nocnych. Śniadanie jadał dopiero około godziny dwunastej. Po południu pracował. Gdzie pracował? W kancelarii wojennej. Siedząc przy biurku, podpisywał rozkazy i rozporządzenia wojenne. Niekiedy korzystał ze swojej biblioteczki, zaczytując się w traktatach militarnych. Zdarzało mu się zasnąć nad biurkiem, wtedy budził go wystrzał z armatki w jego słonecznym zegarze. Czuję proch. Szable w dłoń!
A oto książę Pepi ze swoją legendarną czarną fryzurą, sportretowany jak zwykle z szablą w ręku. Dookoła portretu księcia pełna gama szabel okresu rewolucji francuskiej, a także epoki napoleońskiej. Ja natomiast w ręku trzymam najlepszy karabin piechoty wzór tysiąc siedemset siedemdziesiąt siedem. Najlepsza broń palna długa epoki napoleońskiej. Cały czas sprawny. W moich rękach kolejny rarytas epoki napoleońskiej. Prawdziwa strzelba w systemie Werden. Taką strzelbę woził prawdopodobnie ze sobą sam Napoleon. Na czym polegał jej super mechanizm? Miała podwójne lufy obrotowe.
Dzięki czemu można było oddać dwa strzały. Doktor Tomasz Mleczek, kurator zbrojowy.
Doktor Mariusz Klarecki, kurator Pałacu pod Blachą. I książę. Zapraszamy do Pałacu pod Blachą.
Zapraszamy do Pałacu pod Blachą.